Cześć, siemanko, jestem Wikako i <clears throat> są dzisiaj nowe kurczaki, nowe jajka. Co tam będę jeszcze sprzątał u królicy przed koceniem. O ile jest zakocona, bo jeszcze nie wiem. 12 będzie się kociła. I tak. <clears throat> I na początku chciałbym was zaprosić na mojego Facebooka i do mojego drugiego kanału Spławikowe Łowienie. No i tak, chciałbym jeszcze wam powiedzieć, żebyście nie wychodzili z domu. Znaczy wiecie, na podwórko macie, ale poza teren podwórka, czy no, poza teren na przykład podwórka na drogę, żebyście no najlepiej nie wychodzili, no bo wiecie, no już 3000 osób zarażonych tym koronawirusem i no. Ja nigdzie nie wychodzę, ja tylko na podwórku jestem. No i na początku przyjdę do gołębi. Wczoraj właśnie taka kureczka do mnie przyszła, czerwona, ale no, zwiała mi. Obca jakaś była od sąsiada na 100%. No, w tym gołębniku nic się nie zmieniło. Te same jajka. Tutaj samica pawia zniosła właśnie jajko. Nawet powiem wam szczerze, że nie wiem kiedy, czy dzisiaj, ale chyba wczoraj w nocy. Tutaj nie mam latarki, o, widzicie, latarki nie mam włączonej, bo mam mało procent, więc nie da się. Bociany jeszcze nie zniosły. Tutaj jeszcze się nie wykluły. O, tutaj widynka już zaobrączkowałem. O, widzicie? Nie wiem, czy zauważyliście. Ciplerki się wykluły. Samczyk już taki trochę podenerwowany. O, widzicie. Dobry, fajny samczyk jest. Tutaj tiplerki już nie... O, sorry. Tutaj tiplerki, samczyk jest fajny nawet. O, widzicie? Dwa. No, ten. Budapeściki sobie rosną, nyweczek też, tamten zdechł, mały. Powiem wam, że w sumie dobrze, że zdechł.
O tak. Czekać, czekać. Obrączka. Jest, niech rośnie ten nywek. Już nie. W dzień na nim nie siedzą, tylko w nocy. I tak, no. Trzy nowe jajka, dwa młode. U pocztowych te są nowe młode. No tylko nowe młode. Tylko. Tutaj nic w gołębniku. U nich. Tutaj też muszę, też się zabiorę dzisiaj za sprzątanie tu. Samczyk sobie siedzi. Tam też samczyk sobie siedzi. I tak, dobra. To ja idę teraz do pocztowych i po jakąś latarkę i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Tutaj widzę, że kwaka już poszła pić. Tu widzicie już trzy nowe kurczaki. Tam są w oborze. Muszę ich tutaj nie wiem. Taki fajny nawet wyszedł. To białe resztę. O, tam są resztę. O, okej, okej. Tu taki fajny czubaty jest. Był właśnie taki czarny, no ale zdechł, jak gdzieś tu go wyrzuciłem. Ale nie chcę nawet pokazywać. Właśnie zdechł ten czubaty. No niestety. A, i jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, przyszły mi właśnie te skówki z numerem telefonu, już pozakładałem wczoraj. Wczoraj właśnie przyszły tutaj. O, widzicie, tu tak, widzicie ten młodziak. Tutaj widzicie, o. No nie, nie, no i nie widzicie. Latarka trochę też słabo. O, tutaj właśnie jest skówka z numerem. Bo zakładałem tym, co właśnie będę w tym roku wywoził. No, a tu widzieliście, że młode są. O, gdzie jeszcze? No tu nowe są. Są, nie wiem, tu są, widzicie? A, od tego. O ja, sorry. O, od tego jest jeden.
Tutaj są takie większe. Tu od tego rośnie. Trochę latarka słaba. O, tutaj Budapeścik rośnie. Muszę im tu posprzątać, wiecie, bo już gniazdo O, tutaj nie wiem, jakiś będzie czerwony Budapeszt. O. Piórka czerwone ma. Nie wiem, a już to nawet zaobrączkowany. Rośnie ładnie. O, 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 o. I tu taki jakby szymel będzie. Co tutaj? No i tutaj się wykluły. Znaczy, na razie jeden się wykluł, ale nie wiem, czy resztę, o. Widzicie? Widzicie jednego, a nie wiem, czy drugi, aj. Nie wiem, czy drugi się wykluł, a nie. Wykluł się, dobra, widziałem, że się wykluł. Tutaj jest taki jeden. I tutaj są dwa. A i tutaj też. O, ale to samczyk siedzi na nich. No, tu parę, ile? Zamówiłem 30 sztuk tych skówek. I zostały mi na 26 gołębi właśnie założyłem. Na 26 gołębiach założyłem skówki tym, co będę właśnie wpuszczał. Tym, co nie będę wpuszczał, to no niestety nie założę. 4 zostały, więc no. Może założę tu jasnemu i Budapesztom. I jeszcze może. Jemu założyłem, zaraz jeszcze. On leci, jego samiczka nie leci. O, samiczka to jest ta. O, na 100% to ten leci, o, ten leci. Ten to tyle był wywożony, że wow. Gdzie on nie był wywożony? Ten będzie wywożony. Ten będzie wywożony. Może teraz pokażę tego, ale on taki jakby malusieńki, o, widzicie, malusieńki. Tutaj też, o, ten będzie wywożony. Nie. <clears throat> No, 26 gołębi będzie wywożonych. I nie wiem właśnie, na pewno nie będzie, no te dwa, o, ta niebieska z tą pstrą. Na pewno nie będzie dwa białe. Ten taki nakrapiany, nie wiem, czy widzicie, taki ciemny. To już chyba pięć, tak. Tutaj ta nie będzie wywożona, to jest sześć. Jeszcze coś chyba, sześć gołębi nie będzie wywożonych, tak mi się wydaje. No. Powiem wam, że nie pamiętam. A jeszcze młode będą wywożone. Znaczy młode to jeszcze nie wiem. O i dobra, to ja już kończę film. Idę sprzątać u królików i u gołębi. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.